Dzisiaj uczniowie gimnazjum zmagają się z drugą częścią swojego najważniejszego do tej pory egzaminu w życiu, a jest on dość trudny, bo dzisiaj na tapetę idzie matematyka, biologia, chemia, geografia i fizyka. To nie jest proste zadanie.
No, te tekstowe zadania były masakryczne.
Mówimy o matematyce czy o tym pierwszym?
Matematyka.
I co było najtrudniejsze z matematyki?
No, tekstowe ogólnie.
Bezpośrednio po wyjściu powiedz, jak ci poszło.
Dobrze, z matematyki chyba teraz najlepiej, mam wrażenie.
A co było najtrudniejsze z matematyki?
E, zadanie otwarte z graniastosłupem chyba.
A jaka była twoim zdaniem poprawna odpowiedź?
Nie wiem, nie zrobiłem.
Trochę było trudne.
A co było najtrudniejsze?
E, otwarte zadania.
A jakie największy problem ci sprawiło?
E, to było pierwsze zadanie i tam trzeba było obliczyć arytmetyczną.
I jaki był wynik prawidłowy?
E, no właśnie żaden, bo nie obliczyłam tego.
Co było najtrudniejsze z matematyki?
Chyba zadania otwarte.
A co na nich było?
Siatki, obliczenia, ale wzory w ogóle zapomniałam. Dobrze, no, no nie wiem.
Matematyka była trudniejsza czy pierwsza część, ta przyrodnicza?
No, no tak średnio.
A co było najtrudniejsze?
Matematyka. Te.
A jakieś konkretne zadania?
No te otwarte.
Najtrudniejsze, to nic nie było dla mnie.
A powiedz, jak ogólnie oceniasz przygotowanie siebie przez te trzy lata właśnie do tego egzaminu?
Ja właśnie w tym roku przyjechałem i akurat ja z matematyki się czuję najlepiej.
A co było najtrudniejsze z matematyki? Jakie zadanie?
Najtrudniejsze, no to dla mnie to żadnego oporu nie było, tylko tam w tych otwartych właśnie. Te dwudziesty chyba pierwszy było to z graniastosłupem, to średnio bym powiedział takie.
A część przyrodnicza?
Część przyrodnicza to mi bardzo słabo poszło.
Część przyrodnicza słabo, część matematyczna bardzo dobrze.
A dlaczego przyrodnicza słabo?
No ciężko było, trudna do zrobienia.
Co było najtrudniejsze?
Najtrudniejsza chyba chemia i biologia.
Najtrudniej chyba no chemia i może geografia.
Najtrudniejsze zadanie?
E, z chemii tam było trzeba... E, były, były jakieś tam były doświadczenia z, jakimś, z pirofosforanem bodajże. No i trzeba było e, rozpoznać e, substancję, która tam e, powstanie, albo były, było, te, było trzeba e, e, wymienić substancje, które jakby potwierdzają obecność glukozy.
Udało ci się?
E, nie wiem.
No na pewno był stres. Mogło być. Ja tam z matematyki nie czuję się jakiś mocny, więc siedemdziesiąt procent mi wystarczy.
A jak część przyrodnicza?
Przyrodniczo o wiele lepiej. Myślę, że byłem dobrze przygotowany i oczekuję dobrego wyniku.
Spodziewałam się czegoś trudnego po przyrodniczych, ale było dobrze.
Na ile procent napisałaś oba testy?
No, mam nadzieję, że na sto.
A co było najtrudniejsze z części przyrodniczej?
Wszystko, tak naprawdę. Znaczy, nie, bio- najłatwiejsza była biologia, a reszta była na do, trudnym poziomie.
A mi bardzo dobrze poszło, mam nadzieję, że będzie sto procent.
Z obu?
No, z obu nie, z matematyki. No, z przyrodniczych to mam nadzieję, że chociaż będzie z siedemdziesiąt.
No podobno przyrodnicza część była bardzo trudna. Co było najcięższe?
Najcięższe dla mnie... Ojej, biologia na pewno. Chemia też. Fizyka była chyba naj, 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 najlżejsza.
Dobrze poszło, tak mi się wydaje.
Jakie najtrudniejsze zapamię- zadanie zapamiętałaś dzisiaj?
Nie było chyba takich bardzo trudnych zadań. Nad ostatnim zadaniem otwartym trzeba było trochę pomyśleć, ale nie było tak trudno.
A jak część przyrodnicza?
Nie pisałam, bo jestem laureatką.
No to co, gratulujemy. Na ile procent napiszesz matmę?
Mam nadzieję, że na, na nawet sto procent.
Ile procent będzie?
dziewięćdziesiąt może.
A jak z tego część, z tej części przyrodniczej?
O wiele gorzej.
Co było tam najtrudniejsze?
Biologia.
Jakieś konkretne pytanie?
Na przykład cukry, aminokwasy głównie.
Bardzo dobrze. Znaczy było takie średnie, znaczy nawet łatwe.
Co było najłatwiejszego?
Były łatwe zadania otwarte. Zadania zamknięte też takie w miarę proste.
A najtrudniejsze?
Mm. Kilka zadań zamkniętych było takich, które sprawiały trudność, ale myślę, że poszło nawet w miarę dobrze.
Na ile procent matematyka?
Mm, chciałabym osiemdziesiąt.
A powiedz, A jak część przyrodnicza, powiedz?
się uda. Część przyrodnicza była bardzo trudna.
Trudna była mm, w sumie, nie wiem, matematyka była nawet prosta, przyrodnicze były trochę trudne, ale mm, jakoś sobie dałam radę.
Jestem bardzo zadowolona i dobrze mi poszło, przynajmniej tak myślę.
Na ile procent napisałaś matmę?
Um, mam nadzieję, że minimum osiemdziesiąt, ale na pewno więcej.
U was tutaj w szkole patrzę, że z matematyką nikt nie miał problemu, ale za to problemy były z częścią przyrodniczą. Jak było u ciebie?
Um, trochę było właśnie problemów, szczególnie z biologią, ale jakoś sobie poradziłam.
Najtrudniejsze pytanie z części przyrodniczej?
Um, wszystkie były takie, że trzeba było pomyśleć najpierw.
Kolejne dwie części egzaminu są już za nami, a dokładniej za gimnazjalistami, chociaż my razem z nimi przeżywamy ten ogromny stres. Biologia, geografia, fizyka, chemia i matematyka już są za nami, przechodzą do historii. Wy sprawdzajcie, czy napisaliście te egzaminy na sto procent. Trzymamy kciuki za jutro.